No i dzień dobry widzowie, to jest, jesteśmy, że tak powiem, po dużym, można powiedzieć, po dużym timeskipie, można powiedzieć. Praktycznie gra jest no, skończona. No ale też dużo tutaj ta gra do zaoferowania sobą nie miała. Mamy 9. level wioski, teraz robimy sobie jakiś dom, żeby mieć 10. level wioski. No i tyle, no i wszystkie biomy zostały... O, kamień potrzeba jednak. Wszystkie biomy zostały zwiedzone. Itemki jakieś tam zdobyte. No i zostało tak naprawdę tylko ulepszenie wioski na 10. poziom, bo wszystkie inne rzeczy są już po prostu ulepszone. Jest jakiś kamień tutaj? Jest jakiś kamień.
Gdzie ty masz kamień?
Uuu, 28 granitu leżało sobie tak o.
Aha, bo ja tu jestem.
<laughs> A widzisz. Też, tak jak mówię, ta gra, z tą grą jest taki problem, że to jest po prostu taki, można powiedzieć, dodatkowy tryb, który po prostu nie będzie raczej update'owany w żaden sposób. No i to, co zrobiliśmy, to już tak naprawdę więcej nie będzie.
No i ty już nie możesz nawet tego kurwa ulepszać.
W sensie?
Już jest dziesiątka.
A no ale to wiesz, już dokończyłem budowę całkowitą.
Mam tu kurwa las drewno?
Oj, nie wiem.
Może nie być.
Obsydian dorzucę, żeby już był na fulla. Niech się przetapia na te płytki.
Jest, dobra.
No co, no tak generalnie taka gra, jeżeli chodzi o taki dodatkowy tryb do Fortnite'a, to na propsie. Ale wolałbym to zobaczyć jako osobną grę.
No.
To już mówiłem kilka razy. No i brakuje mi kamieni, niestety.
Kurwa, bursztyny trzeba.
A ja mam bursztynu dużo.
Masz to obrobione już?
Obrobione trzeba czy zwykłe?
Obrobione.
Obrobione to mam.
No już.
A mam dużo rzeczy. Tylko potrzebuję jeszcze tego kamyczków. Że bramę postawiłeś.
Robię ci kamienia.
No, żeby dokończyć ten domek. Jak już zacząłem budować, to niech powstanie, nie?
Ha!
No cóż, no jak już wiesz, żeby to już takie zakończenie było ostateczne, nie? Domy postawione, wszystko zrobione.
Ten tu coś kurwa gotuje. Jebany.
A, widzę, że odblokowałeś doniczki.
No, chłopie.
Potężne unlocki, no. Kurczę, że też... Tak ja mówię, no to Hytale, kojarzysz, cały czas o tym kiedyś mówię, nie? Że ta gra miała już tyle razy wyjść. Tworzy ją zespół Riotu w współpracy z Hypixelem, nie?
Co? Ale co?
Hytale.
No.
Taka gra, która ma być drugim Minecraftem. Stworzył ją zespół Hypixela z Riot Games.
A, tu mam.
No i że tak powiem...
Weź to w pizdu.
Co?
Wziąłeś to?
Co? Czekaj, bo ja tutaj kończę budowę. Aha, to muszę najpierw sobie schody wybudować.
No to drzewo ci dałem.
Czekaj. Schody sobie muszę dokończyć budować. O. Cyk. Kurde, no. Skakanie też w tej grze jest takie różne. O, chyba budowla sfinalizowana. No. No i git. Dobra. 15 tych. Tutaj się robi jeszcze ten obsydian. Pewnie mamy jakiś zrobiony, zgaduję. Te płytki obsydianowe, czy nie mamy? Płytki obsydianowe są jeszcze jakieś, czy nie ma? Są. No i dobra, no to co? No mamy 10 level wioski, nie? Aha, bo trzeba 30 tych płytek, a nie 20. A to jeszcze trzeba poczekać tak chwilkę.
To się zajebiście rzuca.
<laughs> A tu jeszcze dużo, żeby się przypalało. Ciekawe, czy jak się skończy, czy ten tryb usuną, to mnie ciekawi. Bo to jest taki tryb okresowy, nie? To mi się daje, że on za chwilę zostanie wywalony po prostu z tej gry.
Nie wiem, pewnie tak. <laughs> Może tak być.
Czemu rozwalasz wszystko?
Czemu wszystko?
No patrz, coś ty zrobił z tym. Ty, a że to się tak da ładnie rozwalić?
Czym?
Pa.
Ale czemu wszystko? Ten mur zwykły.
No to właśnie. A że to się tak da ładnie rozwalić? Kurczę.
No.
Ty, a weź tu rzuć w to, żeby to się zapadło.
Kurwa, głupi twój bot głupi.
O! <laughs>
Śmieciu.
A nie da się tego zbudować?
Tu jest jeszcze jedno.
A da się zbudować.
Da się.
Z miedzi się robią.
Jeszcze jedno.
Ja nie mogę, jaki to jest w ogóle...
Ciekawe, co za parking, kurwa.
Zabawki. Jest takie 100% zabawki. A.
O, zapadło się.
O, ładnie.
A co zostało? <laughs> Co zrobił?
O kurde, ty, jak to się... Co to się z tym dzieje w ogóle? Ty. Uuu, patrz to! Patrz, jakie to jest wystrzelone. A to ten budynek zostaw, tak? O nie, bo nam się cofa się nam level wioski.
To niedobrze. Co się z tym dzieje? Chyba nikt nie przewidział, że można to tak rozwalić. Mhm.
Dobra, jestem.
Patrz, co się z tym dzieje. To zapadło się pod ziemię, pa.
Z czym? Ja pierdolę.
<laughs> Się pobugowało trochę.
Oj.
Ja nie mogę, co tu się dzieje w ogóle. Dobra, jest już ten obsydian.
10.
A, to wystarczy, już mam. Dobra. Ostateczne ulepszenie wioski. Jest spory dom, nie?
Spory dom. Spory dom odblokowałeś.
Mamy wszystkie, całą grę skończoną, nie? A to nam odblokowuje spory dom. No i tyle.
No bo kurwa w narzędziach nie ma nic. Bo ja zrobisz. Gdzie jest spory dom? O kurwa,
A, widzisz, bo jak na 9. levelu wioski, nie?
No.
To nasze boty te dodatkowe takie, ja mogę zbierać rzeczy z innych biomów już.
Teraz biały, biały.
Zbierały, no. O, jak tam praca?
Pa.
O, bursztyny dała na przykład.
Księga się zjebała.
Uuu. Czekaj, tu jest jeszcze moja skrzynka.
Pierdalać, kurwa. Drzwi ty kurwy staną.
Tu nie, no bo skrzynka się rozwali, bo ten bot, powiem ci, nie jest zbyt mocny, ten mój bot. Jeżeli skrzynka z nim wchodzi w reakcję, to ona się rozpada.
Nie dobra.
Ale tu ładnie rozwaliłeś ten domek.
Który?
Ten twój wejście tutaj ładnie rozwaliłeś. Ale skrzynia. Ale giga skrzynia w ogóle, ile żelaza tu wszystkiego wrzuciłeś.
No, kurwa, ty.
Talizman zimnej krwi, talizman zdrowia, malachit, wybuchowe rdzenie.
Nie wiem do czego ten malachit jest.
Jak nie? Malachit był do tego, do talizmanów.
Aha.
Musiałeś zrobić, bo mówisz, że masz te talizmany ognistego czegoś tam.
Jak to niebieskie.
No, zimnej krwi potrzebowało malachitu.
Nie.
Ta, malachitowa płyta.
Nie. Jak kurwa malachitowa.
No, malachitowa płyta potrzebowała.
To jest mój zimny. Nie zimnej krwi, kurwa. Wewnętrznego ognia.
Zimnej krwi. Ale ty nie robiłeś zimnej krwi, ale mówię, że zimnej krwi potrzebowało.
Nie, wewnętrznego ognia. Nie.
Malachitowej płyty, nie?
Bo...
O kurwa, co się na grupie dzieje.
A. Dobra, no cóż do widzowie, no to tyle, no. Taki krótki końcowy odcinek, wiecie. Jeszcze możemy spróbować rozwalić cały dom. Zobaczymy, co się stanie. <laughs> Nie no.
Dawaj CS-a.
O, widzicie, no. Także no, wiecie, tyle. Skończyliśmy cały ten tryb. Mapa odkryta, białym były dwa. Wszystkie oba biomy zostały przeszukane. No i jak się wam podobał odcinek, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnych może. No i cześć!